Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak bardzo zmieni się Twoje ciało, gdy podejdziesz do diety i treningu trochę bardziej profesjonalnie. Mój klient stracił dzięki temu aż dwadzieścia trzy centymetry tłuszczu z brzucha, rzeźbiąc tym samym atrakcyjną męską sylwetkę w około pięć miesięcy. Jeżeli Ty też chciałbyś wyrzeźbić swoją sylwetkę, czyli jednocześnie spalić tkankę tłuszczową i zbudować masę mięśniową po to, aby Twoje mięśnie były większe i bardziej widoczne, dzięki czemu cała Twoja sylwetka będzie bardziej atrakcyjna i dzięki czemu Ty się będziesz czuł lepiej, to polub ten film, oglądaj go do samego końca i zasubskrybuj mój kanał, ponieważ zdobędziesz tu wiedzę, dzięki której raz na zawsze będziesz w stanie zmienić swoją sylwetkę, o ile zrobisz to, co Marcin. Marcin zgłosił się do mnie, ponieważ jak wielu mężczyzn miał problem z nadmiarem tkanki tłuszczowej zgromadzonej wokół brzucha, co niestety zaburzało atrakcyjność oraz estetykę jego sylwetki. W przeciwieństwie do większości mężczyzn, Marcin nie miał kompleksów i nie czuł się źle z powodu odstającego brzucha czy nadmiaru tkanki tłuszczowej w tym obszarze, ale jak my wszyscy chciał po prostu wyglądać dużo lepiej. Jeżeli Ty do tej pory, podobnie jak Marcin, samodzielnie trenowałeś, jadłeś w określony sposób, ale niestety nie uzyskałeś zadowalających efektów sylwetkowych lub jest całkiem nieźle, ale chciałbyś mieć znacznie lepsze efekty i chciałbyś wyglądać znacznie lepiej, to zobacz, jak bardzo polepszą się Twoje efekty, gdy będziesz miał bardziej profesjonalny plan treningowy, bardziej profesjonalną dietę i odpowiedniego przewodnika czy też mentora w praktyce, który będzie Cię prowadził do Twojego celu. Marcin w około pięć miesięcy schudł osiem kilogramów i stracił przy tym aż dwadzieścia trzy centymetry tkanki tłuszczowej ze swojego brzucha. Wyrzeźbił sześciopak i dzisiaj ma atrakcyjną oraz estetyczną męską sylwetkę, której wielu może mu pozazdrościć. Taka sylwetka naprawdę świetnie przykuwa uwagę. Spójrz na to z tej strony, że jeszcze pięć miesięcy temu Marcin miał podobne problemy sylwetkowe co Ty. Przeszkadzał mu nadmiar tłuszczu na brzuchu i nie był pewny, czy jego plan treningowy zbuduje mięśnie oraz czy jego dieta będzie skutecznie spalała tkankę tłuszczową. Dzisiaj natomiast jest w zupełnie innym miejscu, zarówno sylwetkowo, jak i mentalnie. I Ty też możesz to osiągnąć. Co ciekawe, Marcin wcale nie musiał ciężej trenować, nie musiał się bardziej męczyć i nie musiał podchodzić bardziej rygorystycznie do swojej diety. Powiem więcej, Marcin robi prawie że to samo co Ty, tylko że bardziej profesjonalnie. No i wiem, że po prostu marzysz o tym, aby mieć takie efekty jak on. Co zatem dokładnie zrobił Marcin i co musisz zrobić Ty, żeby skutecznie tracić tkankę tłuszczową, budować masę mięśniową i żebyś skutecznie mógł rzeźbić swoją sylwetkę?
Bardziej profesjonalny plan treningowy to taki, który zawiera wszystkie niezbędne parametry treningu sylwetkowego. Większość osób ma plan, w którym skupiają się tylko i wyłącznie na ćwiczeniu, ilości powtórzeń oraz ilości serii. No i niestety Cię tutaj zmartwię, ale takie plany absolutnie nie są skuteczne pod budowanie atrakcyjnych męskich sylwetek, a co więcej, mogą w ogóle nie przynieść żadnych efektów. Marcin zaś skupia się na wykonywaniu mimowolnie spowolnionych powtórzeń, czyli jedynych powtórzeń, które dają gwarancję zbudowania masy mięśniowej po wykonanym treningu, dlatego że to właśnie podczas tych powtórzeń mamy największy bodziec hipertroficzny, czyli doświadczamy wysokiego napięcia mechanicznego, a jednocześnie pracujemy włóknami mięśniowymi o największym potencjale do wzrostu, czyli rekrutujemy do pracy tak zwane wysokoprogowe jednostki motoryczne. I to właśnie dzięki takiej zmianie treningu Marcin potrafi skutecznie budować czy też rzeźbić swoje mięśnie. Większość ludzi popełnia też ten błąd, że wchodzą na dietę, a to powoduje, że niestety z automatu są skazani na brak długoterminowych efektów lub niestety na efekty jojo. A Marcin zaś liczy kalorie i świadomie dobiera produkty do diety. osiemdziesiąt procent jego produktów w diecie to są produkty zdrowe, nieprzetworzone, pełnowartościowe, a w dwudziestu procentach Marcin może jeść absolutnie jak mu się podoba. To właśnie tu jest miejsce na chipsy, czekoladę, kolę, pizzę czy wyjścia ze znajomymi. I takie podejście żywieniowe powoduje, że Marcin wcale się nie czuje, jakby był na diecie. Taki styl żywienia stał się jego codziennością i dzięki temu zupełnie bez wysiłku potrafi tracić tłuszcz, jednocześnie budować mięśnie i czuje się przy tym doskonale. Dlaczego tak ważny jest przewodnik lub mentor w Twoich działaniach sylwetkowych? Marcin pracował ze mną jakiś czas, wszystkiego świetnie się trzymał, robił raporty, wykonywał treningi, trzymał się planu żywieniowego, mieliśmy ze sobą stały kontakt, w razie problemów od razu mi pisał o danej rzeczy, no i mogłem mu nagrać kilka wiadomości głosowych, w których udzieliłem mu wskazówek, co należy robić, aby mógł nadal skutecznie osiągać efekty mimo występowania jakichś problemów. Ale w pewnym momencie naszą współpracę byliśmy zmuszeni przerwać. Było to tylko kilka tygodni, ale niestety tygodni, podczas których Marcin stał w miejscu ze swoją sylwetką. I dopiero gdy wrócił do współpracy ze mną, to ponownie zaczął skutecznie tracić tłuszcz, budować mięśnie i osiągać świetne wyniki sylwetkowe. To nie wynikało z tego, że Marcinowi nagle brakowało wiedzy po zakończeniu współpracy. Absolutnie nie. Marcin tą wiedzę posiadał.
Ale brakowało mu osoby, która będzie go wspierała w działaniach, która będzie go pilnowała, czy on robi treningi, czy on trzyma dietę i czy wszystko robi dobrze, żeby zmienić swoją sylwetkę. Jeżeli mamy odpowiedniego przewodnika, to mamy większe chęci i większą motywację do tego, żeby zmienić swoją sylwetkę, do tego, żeby wciąż trenować i odpowiednio jeść. Naprawdę jest mnóstwo mężczyzn, którym nie brakuje większej ilości wiedzy, nie brakuje im lepszej diety czy lepszego planu treningowego. Ale to, czego im brakuje, to jest konsekwencja, motywacja, no i po prostu wsparcie, czy też odpowiedni przewodnik. Przewodnik, który doprowadzi ich do ich celu i dzięki któremu oni mają całkowitą pewność, że robią wszystko dobrze. Robią wszystko zgodnie z planem i potrzebują jedynie trochę więcej czasu, żeby te swoje efekty osiągnąć. A działając samemu, nieważne za co się zabierzemy, no to zawsze gdzieś tam z tyłu głowy jest wątpliwość, czy na pewno robimy wszystko najlepiej jak możemy, czy na pewno będziemy mieć efekty, czy tylko tracimy czas. Na pewno sam wielokrotnie się z tym spotkałeś, no już szczególnie podczas kształtowania swojej sylwetki, prawda? Poprosiłem Marcina, aby dał Wam kilka wskazówek, żebyście Wy również mogli zmienić swoją sylwetkę, tak samo jak zrobił to Marcin. Początkowo fajnie było działać samemu, aby nabrać doświadczenia. Można dzięki temu dojść do pewnego poziomu, ale jeżeli chcemy iść dalej, osiągnąć lepszą sylwetkę i lepszy progres, to warto skorzystać z pomocy profesjonalisty. Współpraca z Dawidem bardzo mocno pomogła mi zmienić moją sylwetkę. Praca nad sylwetką to nie są tylko treningi i dieta. Taka praca buduje nasz charakter, buduje dyscyplinę, wytrwałość i konsekwencje. Sam musisz być również cierpliwy i systematyczny. A są to cechy, które z pewnością ułatwiają życie prywatne czy życie zawodowo-biznesowe. Budując sylwetkę, stajesz się po prostu lepszą wersją siebie, no i lepszym człowiekiem. A ta rada podoba mi się najbardziej. Proces zmiany sylwetki weryfikuje Twój charakter. Pokazuje, czy dasz radę coś zmienić, czy jesteś słaby i pękniesz po czasie. Początek jest zawsze najtrudniejszy, ale gdy już zaczniesz i widzisz pierwsze efekty, wszystko staje się łatwiejsze. Chyba nie chcesz być postrzegany jako mężczyzna słaby, przestraszony i niepewny siebie, prawda? A być może właśnie to mówi o Tobie teraz Twoja sylwetka, dlatego postaraj się ją zmienić. Jeżeli chciałbyś przejść podobną metamorfozę jak Marcin, chciałbyś spalić podobną ilość tkanki tłuszczowej, czy zrzucić podobną ilość kilogramów na wadze, no i mieć po prostu podobną sylwetkę do tej, jaką ma Marcin, która moim zdaniem jest naprawdę świetna, doskonale przykuwa uwagę, no i wiem, że Marcin dzięki niej ma większą pewność siebie, czuje się znacznie lepiej, choć jeszcze raz podkreślam, że właśnie wcześniej nie miał kompleksów, nie wstydził się swojej sylwetki, no ale jednocześnie wiem, że większość mężczyzn boryka się z takimi problemami.
czyli mała ilość masy mięśniowej albo nadmiar tkanki tłuszczowej, powodują, że ci mężczyźni czują się niemęsko, źle, nieatrakcyjnie, mają niskie poczucie własnej wartości, niską pewność siebie, no i żyje im się przez to wszystko zdecydowanie gorzej. Także jeżeli chciałbyś to zmienić, to napisz do mnie wiadomość prywatną, a osobiście pomogę Ci spalić tłuszcz, zbudować mięśnie, no i jestem również jedynym trenerem, który gwarantuje, że zmieni Twoją sylwetkę. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że docenicie przemianę oraz wskazówki, które udzielił Wam Marcin, pisząc pozytywne komentarze pod tym filmem. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie lub do Marcina, bądź pytania odnośnie planu treningowego czy jego metamorfozy, czy też jakichkolwiek działań, no to również o tym napiszcie w komentarzu, chętnie oboje się odniesiemy. Udostępniając film pomagasz mi się rozwijać. Powodujesz, że mogę pomagać coraz większej ilości mężczyzn i dzięki temu mogę dzielić się z Tobą coraz większą ilością praktycznej wiedzy, która naprawdę buduje atrakcyjne męskie sylwetki. Dziękuję za oglądanie i do następnego.